Rozumiem, że
Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag piątym odcinku zagram dla was w grę pod tytułem Puchar Cartoona. Możecie ją pobrać ze sklepu Google Play za darmo i możecie w nią grać różnymi bohaterami z różnych bajek i kreskówek, takimi jak między nami Misiami, D C Super Hero Girls, Batman, Niesamowity Świat Gumballa, Młodzi Tytani Akcja, Pora na Przygodę i różne inne ciekawe kreskówki, które możecie sobie wybrać do zagrania. Tutaj mam akurat trzy wyzwania. Jako dowolny gracz wygraj jeden mecz. Jako dowolny gracz wygraj dwa mecze. Jako dowolny gracz wygraj pięć meczy. W stu procentach powiem wam, że to jest możliwe i ja to zrobię. Ale chciałem wam powiedzieć, że ta seria będzie co najmniej dłuższa. Wprowadziłem was w błąd i przepraszam was za to, bo powiedziałem, że to będzie pięć sześć odcinków, ale niestety to będzie długa seria, bo zobaczcie, mam tutaj jeszcze do odebrania dwa puchary, więc ja muszę po prostu te dwa puchary odebrać na filmiku, jutro na live'ie i ta seria będzie dosyć bardzo długa, więc szykujcie się na dawkę świeżej rozrywki z gry Puchar Cartoona, bo to będzie bardzo długa seria na moim kanale i musicie być na bieżąco z każdym, z każdymi moimi filmikami z tej gry. A teraz życzę i jeszcze dam wam znać przy turnieju finałowym, jak odbiorę puchar, a jeśli nie odbiorę puchar, no to trudno, to zakończymy filmik finałowy, ale dopiero później dam wam znać, jak zabiorę te dwa puchary jeszcze i wtedy to będzie finałowy odcinek. A teraz życzę wam miłego oglądania tego filmiku. Na pewno bardzo wam się spodoba, ale zanim jeszcze w ogóle zacznę grać, to pozdrowię wszystkich moich najlepszych widzów. A są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam mniejszym wydupcaję, pozdrawiam Czerwoną Martynkę, pozdrawiam Martynę, pozdrawiam Damiana Cieplyszewa, pozdrawiam Petluczeka, pozdrawiam Zakrętkę, pozdrawiam Alusa Szefa, pozdrawiam Dobrowola i Podłoga, pozdrawiam Robaliniego Live'a, pozdrawiam Junkleosie, pozdrawiam Nitę, pozdrawiam Bestię dwadzieścia siedem, pozdrawiam Kesiaka, pozdrawiam Mikiego Mroczka, pozdrawiam Marcina Majchera, pozdrawiam Pawła Gamera, pozdrawiam Z K S, pozdrawiam Oliwkę, pozdrawiam Elo Ziomale na kółkach, pozdrawiam Grafena, pozdrawiam Pawła Gamera, pozdrawiam Greciego Gamesa, pozdrawiam Cin kropka p l, pozdrawiam Wiksena, pozdrawiam Kesiaka, pozdrawiam Alanka Szurka, pozdrawiam Sebastiana Antczaka, pozdrawiam Semka Piotra Kusińskiego, pozdrawiam Dominika Szczepańskiego, pozdrawiam Alanka Szczurka, pozdrawiam Kamila Rada, pozdrawiam Najka, pozdrawiam Hubusa dwadzieścia dwa, pozdrawiam Huberta Leśnickiego, pozdrawiam Roberta Lewandowskiego, pozdrawiam Messiego, pozdrawiam Mbappé, pozdrawiam Zidana, pozdrawiam Wikusie, pozdrawiam Jungleosie, pozdrawiam Jakuba Szewczyka, pozdrawiam Pytloczeka i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, a teraz lecimy dalej. Biorę tych samych co wtedy, bez żadnych zmian i zobaczycie, dam sobie radę. Niebieskie stroje te same co wtedy i zaczynamy to wielkie spotkanie. A to oczywiście będzie dzisiaj premiera tego odcinka, więc bądźcie na bieżąco z tym filmikiem i oglądajcie, jak strzelam gole. Chelsea oczywiście, bo ta mała karzełka zasługuje na tytuł M V P. O, gwiazdka, gwiazdka. Nie, no nie wierzę.
Pokonuję swoje bariery.
Bo wszyscy chcemy inwestować w przyszłość naszych dzieci. Rodzina osiemset plus. Wejdź na agencję ludzi kropka gov kropka pl ukośnik.
No, niestety na tym filmiku straciliśmy gola. Ale nie martwcie się, za chwilę będziemy strzelać. Weź piłkę do cholery! No teraz, dawaj. Jest. Jeden jeden. No ileż można. Straciłem gola przez to, że nie strzeliłem pierwszy. O, bójka, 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 uwaga.
Dzisiaj o dwudziestej.
Nie dogoni mnie, bo ja już jej strzelę gola.
Prawdziwa?
Drugi gol. No znakomicie, w ciągu trzynastu sekund straciliśmy tylko jednego gola, a zyskałem już dwa gole.
Do obrony czarno-zielonej.
Uwaga! I trzeci gol będzie. Jest! Ja nie mogę. Może jeszcze tak czwartego gola strzelę.
Przed przerwą. Młody policjant Leszko Pawlak
No, tylko trzy jeden.
do klubu karate. Starsza sierżant
No to teraz zmiana bramek.
Koleżanka i jego partnerka otrzymują wezwanie do szkoły, w której nastolatka zaczęła się nieznana dziewczyna. Jej koleżanka i rodzice podejrzewają, że w sprawę może być zamieszany chłopak Kolejne wezwanie dotyczy kradzieży rasowego psa. To do wydarzenia twierdzi, że sprawcą jest mały chłopiec. Okazało się, że maluch faktycznie był kiedyś zostawiony przez Jednak jego matka worek dużego psa.
Jest! cztery jeden. Haha!
Sprawa zakończyła się ugodą z mężczyzną z własną.
Mówiłem, że M V P tego spotkania będzie po raz kolejny Kelsey.
Możliwość fundacja tabletki substancji.
Ona rządzi w każdych spotkaniach.
Dalej okazało się, że dziewczyna zażyła tabletkę wywołującą poronienie. Ojciec ofiary znalazł woreczek z podejrzanymi medykamentami w kuchni. Policjanci podejrzewają, że w sprawie zamieszana jest matka dziewczyny. Jak najszybciej muszą przeszukać kobietę.
Proszę pani, chcielibyśmy jeszcze wyjaśnić kilka rzeczy dotyczących pani córki. Stało się wyjątkowo, ale to wszystko wyjaśnić. Proszę pani, skąd córka miała te tabletki poronienia.
Jest! pięć jeden.
Chłopaki pokroju tego Patryka wszystko
No w końcu. W końcu się odblokowałem z golami.
Sprawca Wyrzucamy, woreczek realizował. Nie myśli pani chyba, że córka kupiła te tabletki na własną rękę? Nie, to nie jest, to on jej pewnie kogoś znalazł. Proszę pani, woreczek tabletkami został znaleziony w pani kuchni w rogu. Pan widziała go tam pani może? Nie, nie, nawet nie wiem, jak to kuchnia wygląda.
Proszę pani, zwykły woreczek tkanowy z jest zaciskany tabletki i płachta.
Wyzwanie ukończono.
Pani daktyloskopii, na pewno ma pani.
pięć jeden. No dobra, to na dziś tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z Pucharu Cartoona, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa. Narka.